Czytanie z Księgi Kapłańskiej. Tak mówił Pan do Mojżesza i Aarona. Jeżeli u kogoś na skórze ciała pojawi się nabrzmienie albo wysypka, albo biała plama, która na skórze jego ciała jest oznaką trądu, to przyprowadzą go do kapłana Aarona albo do jednego z jego synów kapłanów. Trędowaty, dotknięty tą plagą, będzie miał rozerwane szaty, włosy nieuczesane, brodę zasłoniętą i będzie wołać nieczysty, nieczysty. Przez cały czas trwania tej choroby będzie nieczysty. Będzie mieszkał w odosobnieniu, jego mieszkanie będzie poza obozem. Oto Słowo Boże. Tyś mą ucieczką i moją radością.
Tyś mą ucieczką i moją radością.
Szczęśliwy człowiek, któremu nieprawość została odpuszczona, a jego grzech zapomniany. Szczęśliwy ten, któremu Pan nie poczytuje winy, a w jego duszy nie kryje się podstęp.
Tyś mą ucieczką i moją radością.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek innego czynicie, wszystko na chwałę Bożą czyńcie. Nie bądźcie zgorszeniem ani dla Żydów, ani dla Greków, ani dla Kościoła Bożego, podobnie jak ja, który się staram przypodobać wszystkim pod każdym względem, szukając nie własnej korzyści, lecz dobra wielu, aby byli zbawieni. Bądźcie naśladowcami moimi, tak jak ja jestem naśladowcą Chrystusa. Oto Słowo Boże.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Pewnego dnia przyszedł do Jezusa trędowaty i upadając na kolana prosił go: jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Zdjęty litością, wyciągnął rękę, dotknął go i rzekł do niego: chcę, bądź oczyszczony. Natychmiast trąd go opuścił i został oczyszczony. Jezus surowo mu przykazał i zaraz go odprawił ze słowami: uważaj, nikomu nic nie mów, ale idź, pokaż się kapłanowi i złóż za swe oczyszczenie ofiarę, którą przepisał Mojżesz na świadectwo dla nich. Lecz on po wyjściu zaczął wiele opowiadać i rozgłaszać to, co zaszło, tak że Jezus nie mógł już jawnie wejść do miasta, lecz przebywał w miejscach pustynnych, a ludzie zewsząd schodzili się do Niego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Trąd, najbardziej odrażliwa choroba przez całe tysiąclecia. Były też inne epidemie, jak dżuma, która bardzo szybko zabijała, a trąd powoli odbierał życie i to w sposób bardzo taki odrażający dla otoczenia. Nie było na niego lekarstwa i ludzie trędowaci byli odosobnieni, wyłączeni ze wspólnego życia przez całe tysiąclecia. I trąd stał się wręcz symbolem choroby, a jednocześnie jest symbolem grzechu. W roku tysiąc dziewięćsetnym około błogosławiony Jan Beyzym, nasz rodak, jezuita, jedzie na Madagaskar, by tam poświęcić się trędowatym. Rozpoczyna pionierskie dzieło leczenia trędowatych. dwanaście lat jego posługa tam trwała, sam zarażony umiera. Chciał najpierw jechać do Indii, ale problem językowe, kulturowe o wiele trudniejsze. Na Madagaskarze po francusku mógł spokojnie się porozumieć. A w Indiach pięćdziesiąt lat czekano na kogoś, kto przyjdzie leczyć trędowatych. A sytuacja tam jest jeszcze trudniejsza niż była w Afryce, bo trędowaty, człowiek chory, to w myśl wierzeń hinduskich człowiek, który pokutuje za grzechy z poprzedniego wcielenia, więc nie można mu nawet pomagać. I chorzy umierają na ulicach, nieraz wiele lat cierpią. Znamy postać świętej Matki Teresy z Kalkuty. A oto w sześćdziesiątym pierwszym roku zakłada taki ośrodek Jivodaya dla trędowatych nasz parafianin, urodzony w roku tysiąc dziewięćset trzynastym w naszych Dębinach, w tym kościele ochrzczony. Przed wojną wstępuje do Palotynów, święcenia kapłańskie przyjmuje w trzydziestym dziewiątym roku. Czas wojny to czas konspiracji i jednocześnie uczy się medycyny na tajnych kompletach. Później zdobywa tę wiedzę w najlepszych ośrodkach w Europie i jedzie do Indii. Ale jedzie nie tylko, by leczyć, ale by być z chorymi. Bo dobrze wiedział, że samo wyleczenie czy zaleczenie choroby nie rozwiązuje problemu, bo człowiek dalej będzie okaleczony i będzie wyłączony ze wspólnoty narodowej, społecznej. To mu wiele nie pomoże wbrew pozorom. Dlatego tworzy ośrodek, gdzie zamieszkał z trędowatymi, jak mówi, dwadzieścia cztery godziny na dobę z nimi był, siedem dni w tygodniu. I to bycie przy człowieku chorym jest równie ważne jak ta opieka medyczna, która dzisiaj już umożliwia owocne zaleczenie choroby. Im wcześniej, tym oczywiście lepiej. Ale to nie wystarczy. Trzeba tworzyć wspólnotę, w której ci trędowaci mogą zdobyć wykształcenie, zawód, rozwijać się, a ci, którzy wcześniej zostali zdiagnozowani, wracają do normalnego życia. W tej chwili tam około setka osób pracuje, większość uzdrowionych trędowatych, przyjmując kolejne rzesze chorych na trąd. To jest temat, który porusza Księga Kapłańska. A Ewangelia mówi, że oto Jezus przychodzi leczyć z największej choroby. Zachowuje się w sposób, powiemy, no, wykraczający poza reguły życia, bo dotyka trędowatego, czego nie wolno było przecież robić. Uzdrowił go. I jednocześnie te uzdrowienia w Ewangelii są zapowiedzią o wiele głębszego uzdrowienia z niewoli grzechu.
I wiemy, że grzech nieraz jak trąd może człowieka całkowicie zniewolić, nieraz może w sposób bardzo nawet taki szkodliwy społecznie uczynić niewolnikiem, powiemy nałogu. I oto osoby zniewolone przez grzech, czy powiemy mały grzech, czy bardzo wielki, na zewnątrz widoczny, są również osobami, które zarażają innych grzechem. Często dzieci no, nie godzą się z tym, co widzą u swoich rodziców, ale potem okazuje się, że większość z nich popada w ten sam grzech, który wynieśli z domu rodzinnego. To jest jakaś przedziwna, przedziwne misterium grzechu, że on jest zaraźliwy z rodziców na dzieci, od kolegów, koleżanek na swoich rówieśników, czy w grupach społecznych. To jest wielka choroba i Pan Jezus przychodzi leczyć człowieka z niewoli grzechu. Ale to leczenie dokonuje się, powiemy, w mocy Ducha Świętego i dokonuje się we wspólnocie. Tam Bóg najmocniej działa. Tam moc Ducha Świętego najmocniej się objawia. Gdy tworzy się wspólnota osób, która chce się wyrwać z niewoli grzechu. Mamy dzisiaj wiele takich konkretnych bardzo wspólnot, czy anonimowych alkoholików, seksoholików, zniewolonych przez hazard, przez różne nałogi, namiętności. Ludzie wzajemnie sobie pomagają i doświadczają, że we wspólnocie można doznać wyzwolenia z grzechu. Można doznać tego, że Bóg tam szczególnie mocno działa. I taki też jest cel naszych rekolekcji, do których się zbliżamy, wielkopostnych, całego Wielkiego Postu, byśmy we wspólnocie parafialnej, we wspólnej modlitwie doświadczali, że Jezus ma moc mnie wyrwać z niewoli. Tą niewolę, myślę, najlepiej praktykujący katolik odczuwa, gdy spowiada się z jednego grzechu przez wiele lat. Wiele lat ten sam grzech. Nieraz zdawałoby się bardzo niewielki, nieraz nawet zrezygnuje i powie, to już właściwie nie warto mówić przy spowiedzi, nie jest to grzech śmiertelny, właściwie czy powiem, czy nie powiem, to i tak dalej będę w tym żył. I oto tę moją niewolę mogę przynieść Jezusowi, jak ów trędowaty, i mówić: Panie, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Pomyślmy, staję przed Jezusem i mówię, jeśli chcesz, możesz mnie wyzwolić z grzechu. Przecież Pan Jezus po to przyszedł, żeby wyzwalać. On jakże bardzo chce mnie wyzwolić z niewoli.
Ale potrzeba wspólnoty, wspólnej modlitwy. I zauważmy, jak dzisiaj szatan niszczy wspólnoty. To jest wielki proces ogólnoświatowy dzisiaj. Nie tylko ten, ten koronawirus i wszystkie związane z nim ograniczenia niszczą nasze wspólne życie. Mniej się spotykamy, mniej z sobą rozmawiamy. Człowiek zaczyna się bać drugiego człowieka. To już nie jest jakieś sanitarne zalecenie, że mam się bać drugiego człowieka. To jest taki wtórny efekt całej propagandy, żebyśmy żyli w strachu przed drugim człowiekiem, byśmy likwidowali przeróżne wspólne życie, czego nie zastąpi żaden internet. Wirtualne sprawy nie zastąpią realnej wspólnoty. A więcej, jak popatrzymy na decydentów Unii Europejskiej, to oni są zdominowani przez tych, którzy niszczą wręcz z premedytacją wspólnotę małżeńską, rodzinną wspólnotę, niszczą wspólnoty narodowe, chcą, by Europejczycy byli takim tyglem, mieszanką niewolników, bez narodowości, bez więzów rodzinnych, a nawet już ulegają zniszczeniu wspólnoty ludzi nauki na uniwersytetach, by nie szukali prawdy, ale by służyli ideologiom. To jest wielki taki trend cywilizacyjny, kulturowy niszczenia wspólnoty. I przeciwstawić się temu trzeba po prostu budując wspólnoty swoich przyjaciół, troszcząc się o wspólnotę rodzinną, troszcząc się o wspólnotę narodową. To jest to nasze zadanie, by wówczas Pan Bóg mógł uczynić wielkie rzeczy. I takie może praktyczne wnioski, jakie dla nas stąd wypływają, podpowiada je nam święty Paweł, pokazując, jak bardzo on stara się być dla drugiego człowieka, nie być dla nikogo zgorszeniem, a być bliskim i dla Żydów, i dla Greków, dla Kościoła Bożego. I mówi tak: bądźcie naśladowcami moimi, jak ja jestem naśladowcą Chrystusa. Gdy widzimy osoby zniewolone przez alkohol, a rozpoczynamy dzisiaj tydzień modlitw o trzeźwość narodu, to wiemy, jakże trudno podjąć osobiście całkowitą abstynencję od alkoholu na rok czasu. Jakże to jest trudne, by być blisko osób zniewolonych, bo dla człowieka, który jest zniewolony przez nałóg, Jedynym ratunkiem jest całkowita abstynencja, a najlepszą pomocą przyjaciele, którzy też żyją w abstynencji. Czy tak jak on zniewoleni wychodzą z nałogu, czy po prostu dobrowolni abstynenci, którzy są wokół człowieka, który inaczej żyć już nie może. I wiemy, jakie to jest trudne. Dzisiaj przyjąć taką deklarację w Wielkim Poście na rok czasu. Ja chcę z miłości do tych moich braci, często są to bardzo konkretne osoby, też podjąć całkowitą abstynencję. Być razem z nimi. Wiemy również, ile mamy trudności w relacjach małżeńskich. Nieraz to bardzo jest skrzętnie ukrywany, wstydliwy temat, na zewnątrz nic nie widać. Ale to jest coś takiego jak chleb powszedni, że w małżeństwie no, nieraz jest trudno. I oto można szukać pomocy w modlitwie małżeńskiej, szukać pomocy we wspieraniu się pomiędzy małżonkami. I stąd rekolekcje, które będziemy przeżywać od Środy Popielcowej, jedna seria, ta wieczorna, będzie poświęcona małżonkom, narzeczonym. Przyjadą małżeństwa z Torunia czy z innych okolic z księdzem Aniołkowskim i będą dzielić się, jak we wspólnocie można rozwiązywać łaską Bożą różne problemy małżeńskie. Że to jest możliwe, że możemy rzeczywiście wzrastać w miłości, tak jak pragnęliśmy tego, to uczynić, kiedy byliśmy bardzo zakochani. Ta miłość może się rozwijać, ale właśnie we wspólnocie z Bogiem i we wspólnocie z innymi małżeństwami. Innym problemem są problemy przekazu wiary młodemu pokoleniu. No, widzimy, jak trudno dzisiaj młodzieży przejąć wiarę od swoich rodziców. Jak to jest wręcz karkołomnie trudne. Jak wiele młodych odchodzi, załamuje się. I oto znowuż pomocą najlepszą mogą być przyjaciele. Po prostu koledzy, koleżanki, budowa wspólnoty przyjaciół, wśród których tym najważniejszym przyjacielem w tej małej gromadce jest Pan Jezus, którego młodzi nazywają po imieniu. My tworzymy grupę pięciu chłopaków czy dziesięciu dziewcząt, przyjacielską grupę. Mówimy do tańca i do różańca. No teraz może trochę inaczej by trzeba powiedzieć, ale to o to samo chodzi. Do wspólnej zabawy czy do sportu, ale jednocześnie w tej grupie kimś najważniejszym jest nasz najlepszy przyjaciel Jezus. I w takich grupach młodzież może rozwijać swoją wiarę. I stąd druga seria rekolekcji to będzie Dzień Skupienia, na który zapraszam gorąco młodzież ze szkół średnich, młodzież studiującą naszej parafii, poczynając już od ósmej klasy, która rozpoczyna przygotowanie do bierzmowania, by w sobotę doświadczyć, że można budować wspólnotę, w której będę rozwijał swoją wiarę, będę dojrzewał.
Czy wreszcie mamy rok świętego Józefa, a od osiemnastego marca uroczystości świętego Józefa Ojciec Święty Franciszek otworzy rok rodziny. Rodzina, której opiekunem był święty Józef. I ta trzecia seria rekolekcji o dziesiątej rano od Popielca będzie poświęcona świętemu Józefowi, by sięgać po jego pomoc w budowaniu wspólnoty, bo są różne problemy we wspólnotach sołeckich, wiejskich, sąsiedzi, sąs-, są, między sąsiadami, w różnych wspólnotach, w miejscach pracy, tam gdzie żyjemy z drugim człowiekiem na co dzień. I warto odkrywać, że orędownictwo świętego Józefa może nam pomóc, realnie pomóc budować, powiemy, świętą rodzinę, świętą wspólnotę między nami. Święty, który, jak to śpiewamy, mówi milczeniem. Może nieraz jest zapomniany, jest jakby na nowo odkrywany, że warto rzeczywiście o jego orędownictwo zabiegać w naszych problemach. Wielki prorok powstał między nami i Bóg nawiedził lud swój. To śpiew przed Ewangelią. Obyśmy tak doświadczyli od Popielca w tym Wielkim Poście, który rozpoczniemy, tego doświadczenia, że wielki prorok jest obecny między nami w naszej wspólnej modlitwie. Jezus Zbawiciel jest obecny. Nie tylko oglądamy Go, no, że w historii kiedyś chodził po Palestynie, nie tylko niektórzy wirtualnie oglądają przez łącza internetowe, telewizyjne, jak inni się modlą, jak inni spotykają się z Jezusem, ale byśmy rzeczywiście sami doświadczyli. Nie lękajcie się przyjść i spotkać ze swoim Zbawicielem i przedstawić Mu swój największy problem, z którym sam nie dajesz sobie rady. Choćby to był bardzo taki przykry problem. Panie, jeśli chcesz, możesz mnie uzdrowić.